Żeś tu porobił, człowieku. Przyspieszyłeś mi tak, że nic nie mogę zrobić. No.
Już?
Tak.
Cześć widzowie, jestem z kanału Zwariowany Świat Olafa. Dzisiaj gramy w G T A i pokażę wam kilka rzeczy, które wam się będą mogli przydać. Jeżeli chcecie być policjantem czy wojskowym, jakimś gościem takim innym niż Trevor, Franklin, takie ludzie z online'a, to patrzcie, musimy sobie wejść w mapkę. Jak tutaj mamy online'a, to przesuwamy sobie dalej. Edytor Rockstar. I teraz nacisk, aby otworzyć. I nagrywa. I tryb reżyserski naciskamy. Tak. Sorry, jak babcia coś gada.
Dwudziesta druga.
Sorry, jak ktoś coś gada, bo wiecie, jak to jest w domu, nie? Ustawienia.
Dam ci kasę dwadzieścia złotych.
Normalne. I włączam sobie y, wyłączone.
Kubu.
Ładna. No jaką chcecie tam pogodę, jak to święto, no nie, bo to jest no, deszcz, niech będzie nawet, może być cokolwiek. I teraz aktorzy. I tutaj mamy służbę ratunkową, na przykład ja chcę być, o, na przykład tym ziomkiem, ale dzisiaj będziemy nagrywać odcinek z kogoś innego. Oni mają różne umiejętności inne, wam je pokażę w dzisiejszym odcinku. Eee, jak chcecie w ogóle tego, jak chcecie... Wow, sorry widzowie, bo mi spadłby mikrofon. Bardzo was za to przepraszam. Nauczkę mam. Hmm. Muszę bliżej dać trochę. Napiszcie, czy fajny filmik. Napiszcie, napiszcie.
No, modliłby się.
Ktoś dzwoni do ciebie, tata. No i nagrywamy. Tak. Wracam sobie do budki, widzowie. No i chcieliśmy być strażnikiem, tylko chcieliśmy być kim? Ej, a nie, może byśmy sobie wybrali... Oj. Przepraszam was, jak coś się rusza. Niestety. Patrol drogowy. Brzmi to wspaniale. Więc musimy tym być ziomkiem, bo ja taką chcę mieć płeć. O, załóżmy sobie. No i teraz jako patrzcie, co on ma do wyboru. Jak strzelę, to nie chcę wam na razie tego pokazywać, to, to nie policja nie będzie gonić. Zaraz wam to pokażę, tylko na razie muszę się z jakimś gościem rozprawić. Ziomek, chcesz na solówę? Chcesz? Czy nie masz czasu? No dawaj, chodź. No chodź na solówę. No widzisz, jak każdy się mnie ktoś boi. O, nie ma go.
A ty też chcesz? No co mnie będziesz fotografować? Okularki ci spadły. Kurde, dobiję jeszcze. Kupię twoje okulary. O, widzieliście? Widzieliście to? O, jak przechodziłem po nim. A masz ty jeden. No, idziemy dalej. I właśnie dzisiaj będzie live, on będzie długo trwać. Ręce do góry, na ziemię! Jesteśmy patrolem drogowym. Musimy, mamy za zadanie na razie. Zaraz będziemy mieć jakieś pewnie zadanie. Okej. Mamy zadanie. No, wszyscy tam myślą. Mamy zadanie oczyścić wszystkich ludzi z molo, więc co robimy? Chyba weźmiemy chyba szczelbę, nie? Szczelba jest dobra, mi się wydaje. To się tak tylko teraz każdego Okej. Tato! Ktoś do ciebie coś napisał. Idziemy dalej, widzowie. Tutaj trzeba być taki i tylko, bo wiecie, bo ktoś nam tutaj wyskoczy na przykład jakiś... O, idziemy dalej. Co to? Nikogo nie ma, nie? Jak ktoś tutaj wyskoczy, to nie wiem, czy to nie leci. Tato, nie witaj! Nagrywam!
Sorry.
No tutaj, teraz tu. Czysto jest. Mam taką przynajmniej nadzieję. Czysto. No idziemy dalej. E, taki szybki poradnik. Ostatnio wam pokazałem. I teraz już właśnie każdy może, wiecie, jak to nie będzie działać, przepraszam, błąd, nie wiem, co się stało. Nie mogę tak działać po prostu też. To sobie przyjmuję. Nas bardziej przyjmuje to. Nas przyjmuje auto, które mieliśmy zabrać. Do... Musieliśmy je po prostu skonfiskować, czy jak to tam zwał, tak zwał. Czekaj. Słyszycie to? Ktoś kradnie normalnie auto czyjeś. Czekajcie. Te lamuso podejdź. Co robi? Nie gadaj. Ręce do góry, na ziemię! Zrobiłem mu opony. Teraz on spokojnie patrzy pieniądze. Na ziemię! Na ziemię, co pan tutaj wyprawia? Muszę te auto odsunąć tutaj. Zostawię to No i widzicie, jak się taki złoczyńca może schować. Teraz powinien się to. Co pan zrobi? Muszę też zabezpieczyć koła. W razie czego, żeby nie mógł jechać. Tutaj, co pan robi? Ręce do góry. Ma pan jak natychmiastowo wyjść z tego auta. Nie. Widzicie, jaki tutaj jest właśnie za, zawirowany. No i, i tutaj co mam powiedzieć, no trochę mogło to auto oberywać, no co? Szyba jest chyba tylko praktycznie obita. Ja odsunę się tym autem może, bo um, może być później niedobrze, że ja to ukradłem, ale tak nie będę, bo później będą mnie oskarżać coś. Ja je przestawię o tu, bo nie chcę, żeby doszło do kolejnego wypadku, nie? Ale ten ziomek ukradł to auto. No to będzie trzeba to auto właśnie skonfiskować. Mimo tego, że miałem właśnie auto skonfiskować o T, o T, sorry, o T. No i widzicie, jak złoczyńca kradnie, to tak już jest, nie? Teraz będziemy musieli go wywalić stąd i poczekać na karetkę jakąś. Może przyjedzie. Ale szyba obiata. Kurde. Ale wypadek. Nie, lepiej to zostawię tak jak było. Tu, tak to było dobrze, nie? No i teraz będzie trzeba właśnie po, troszkę rozglądać, zobaczyć, czy mu nic nie jest. Dajcie to tu. Chyba nic mu nie jest. Sprawdźmy. Czekajcie, źle pokazuję. Czekaj, musimy teraz przełączyć. Nie, nie wiem, kreator sceny. O, co to jest kreator sceny? Zobaczmy to, co to jest. Scena. Nie. Musimy wrócić do tego wypadku, widzowie. Bo jak... No już nikogo nie ma. Jak widzicie, wszystko zostało ewakuowane. Tak się to nazywa.
Nie wiem zupełnie dlaczego. Ała. To trochę bolało widzowie. Dobra, mole zaczyszczyłam. Teraz możemy się zająć nielegalnym... O, ej widzowie. Mam go. Mam go. A masz. Kurde, i teraz trzeba... Nie, nie, stój, stój, stój. No będę musiał go skonfiskować. Dawaj, dawaj go, dolej go. No nie, no to jest największy ten złoczyńca. No dawaj, no dawaj, policjancie. Oj ty. Ach. Kurde. O kurde, to jest ten złoczyńca roku. E, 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 e. Proszę iść. Przepraszam, bro. Droga jest zablokowana chwilowo. Będę musiał zadać. Przepraszam, ale nie można przejść. Przepraszam. Słyszy mnie pani? Nie można tędy przechodzić. No właśnie, kurde. Dlaczego? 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 No i niech teraz karetka szybko przyjedzie. Bo jak... Ja im wytłumaczę panu. Widzowie, ja nie jestem taki, że... Ja bym chętnie, ja bym z chęcią wytłumaczę, co tu się stanęło. Teraz zabezpieczymy tutaj trochę. Gdzie ta karetka jest? Ja się pytam, gdzie jest karetka? Widać, że nie przyjedzie. Nie wiem, to, kto to pracuje? Ja się podjadę. Nie, teraz podjeżdżam właśnie pod jakiś szpital jakikolwiek. Poszukam go i się zapytam, kto pracuje u was, że nie przyjechał? Ja musiałem znokautować ludzi. Czy jak to tam było? O, tam mam pana od butów. Tak, tak. Podjadę. Sorry. Kurde, no jakieś auto mi się przydało. O. Byle. Zaraz pani odda. Okej? Pani odda. Jadę się zapytać pana od butów, bo coś strasznego się się szybciej tak. O, tutaj to jakiś. Tutaj burrito jest zamknięte. Zamknięte. A teraz się zapytam. A gdyby, a jakby taki prost moto. Co to za fura jest? Nie no, ja biorę i tak. Motocykl ten lepszy.
Tak. Załóżmy, zieloną kaskę, jaki tam mam, jakikolwiek. No, nawet to jest policyjna. Jest gwiazdeczka policyjna. Pik, pik. Tak. Czekajcie, teraz będę szukał szpitali. Tutaj najpierw koleżka wyskoczyć. Później to jest fajne. No to jest. Jeszcze tego tak ładnie nie zaliczyłem. Bo nie tutaj jeszcze. Ten hotel, okej. Ja muszę rozpoznać ten policji. W ogóle ja potrafię wiedzieć, ja do czegoś tutaj patrzę. G T A pięć prawdziwe życie, nie teraz. Nie no, to nie jest można powiedzieć. No to jest prawdziwe życie, tylko że wiecie, policja to może wszystko w Stanach, bo są takie reguły. Reguły, które ja wymyśliłem. Prezydent. Wiecie, tak na żarty, nie? Oczywiście. Dlaczego tu nie mogę wejść? Tu nie ma żadnego helikoptera, naprawdę. Samoloty. O, tutaj właśnie nagrywał ten tester symulacji, że ziomek uciekali, nie? I tutaj patrz, i oni jechali czerwonym autem i on szybko wyskoczył i, i biegł szybko do łodzi i on od, odjechał gdzieś na daleko. Dobra, teraz idziemy w ogóle leje, serio. Ziu. O, panie, dzięki Bogu. Brawo! Brawo, Jola! A, ja jestem z kanału Zwariowany Świat Olafa i oczywiście zostawcie pod tym filmem gdzieś tak może dobijmy do piętnastu subskrypcji, widzowie. Mam już dziesięć subskrypcji. Jak będziemy mieć piętnaście, widzowie, będę, obiecuję, codziennie, no nie codziennie, co dwa dni będę nagrywał odcinek, dwa odcinki może. Może, jak będę miał czas. Dzisiaj nagrywam trochę późno. Która jest to godzina? Tato.
No.
Która godzina jest?
Pół do dziewiątej.
Nagrywam w pół do dziewiątej, widzowie. No i tak. O. Kurde, no. Ja nie umiem tego zrobić. To chyba się trzeba... O, gangster. Co kurde, turysta.
Trzeba użyć więcej broni. Hola, hola, co to za broń nielegalna? Ty? No jak się atakuje policjanta, widzowie, niestety, ale jak czyny napadu na funkcjonariusza to musiał zrobić. Musiałeś, Olaf, się zabić. Olaf, kocham cię, ale ty nie możesz taki być. Jakby nie było coś słychać, widzowie, to mi mówcie, to to.
No.
A teraz ustawiłeś, że wszystko słychać i tak dalej?
Mam już wyłączyć nagrywanie?
Nie, nie włączaj. Ale ustawiłaś?
Tak.
Będzie wszystko słychać, na pewno, na pewno, jestem tego pewna sto...
Ale mów głośniej do mikrofonu, trochę mówisz coś pod nosem.
Jestem tego pewien na sto procent, jakby co nie słyszeliście tego, to jakby co jestem z kanału Zwariowany Świat Olafa i wbijmy piętnaście subskrypcji. A łapki w górę to poproszę pod tym dziesięć. A babo, uuu, czołówka. Czekaj, panie, jeszcze na tobie muszę przetestować. Stój, kurde, z kapeluszykiem sobie. Tak się dzieje. Jeszcze coś kapelusz. No ja, dawaj, maraton zrobię. Dawaj, lecimy z nim, maraton. Dobra, biegniemy. No dawaj, gruba się spalamy. Kalorie, kalorie spalamy. Co ty robisz? No biegniemy, biegniemy, raz, dwa. No co ty? Nie, masz biegnąć w jedną stronę, a nie w tą albo w tą. Te grubasie ty jeden. Karetka. No, podjadę i powiem. Ja tutaj zabezpieczę się. Grać i to tylko. Dawaj, dawaj, szybko. Biegiem, biegiem, ja wam przedstawię wóz. Cicho. Ja się powolutku zakradnę. Dobra. No to trudno. Dawać, panowie, maraton. Biegniemy. Pepere, pere, pere, pepere, pere, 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 No, idziemy, chodź razem. Dobra. O, okej. Już uspokoiłeś się, mam nadzieję. Pa. Co? Co chcesz ode mnie? O, ty gnoj, będziesz mnie tak bezczelnie kopać. Mm, no masz. I mnie zostaw. Chcesz? Ja... No. Pa. Papa. Niech przyjedzie kolejna karetka. Bo z tobą mi się nie da. Postawimy to ciało. Żeby nikt tego nie przyjechał. Bezpieczeństwa przede wszystkim. E P P. Nagrywam! Bo ja muszę mówić jakby co, nie? No i tak widzowie, co ja mam wam powiedzieć? No, no i tak. Chyba słyszę kolejną karetkę. E, pijany tam idzie chyba. Czekaj. Myślałam, że za pierwszym razem się uda, bo głowa. Kurde, ale ma wejście. Muszę otworzyć. A tak widzę. Czy ten? Nie, to chyba jest. Okej. Tak. Ten radiowóz jest fałszywy. Wiecie dlaczego? Już wam mówię. Jak się świeci, to się wszystkie świecą. A nie jeden, patrz, to strzela. Minąłem go. Jak się świeci, to się wszystko świeci. O. Widzicie. I tak to właśnie jest. Jakby tak zrobić ludzi, to też nie. No widzicie, no to jest po prostu radiowóz do odłożenia, więc ja myślę, że go trzeba bić trochę, bo no, no, no to wtedy będzie od razu już wiadomo, że nie będę go bił przez ta, znaczy go bić na środku oczywiście widzowie, bo to nie ma co, co bić yy, radiowóz taki na środku, bo ludzie sobie pomyślą psychopata, nie? Więc idziemy, czekamy. Napiszcie, czy lubicie moje w ogóle filmiki.
Będę. Dzięki dziadek, że napisałeś komentarz. Nie znacie go, ale on dopiero teraz napisał. Kiedyś pokażę swoją twarz. Kiedyś pokażę. No i to nawet może jutro mogę pokazać. Widzowie. Nawet jutro. Niszczymy ten rad tą radiorkę głupią. Radiorkę. Dobra, się udało. Niszczymy to. No i trzeba trochę docisnąć ten. No niszcz, niszcz. Musimy widzowie zdemonstrować tą całą radiorkę. Ej. Zastanawiam, co jest w środku. Coś tam można zauważyć, ale trzeba to rozpiąć. O. Tak, chyba dobrze to jest. O tutaj właśnie. O w te drzwiczki, żeby to się rozwaliło wtedy. Wiecie widzowie, ja znam lepszą też taktykę na rozwalanie tego. I tak to, to się nigdy w życiu nie rozwali. Można powiedzieć. Kiedyś się rozwali. A ja znam inną, którą zawsze stosowałam. Bierzecie auto, jedziecie, jedziecie, no i odpalacie. O ile jeszcze wam zapali. Nie. No i patrzcie, robicie tak. I oj, kurde. Ale ja będę to cofał spokojnie. Głowa. Tak się niszczy radiolkę. Spokojnie. Dobra, bierzemy młotek. Trzeba tu coś zrobić. O kurde, ale tu ciasno. Okej. Okay. A więc to zastosujemy. A na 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 na. Otwierajcie te drzwi, kurde, głupie. Trzeba naściągać też pary. Lepiej to młotek. A nożykiem jakby to wyglądało? Tylko kot. Kurde, chyba ci dziadek. A nie, nie,
He said it's able to use
nie, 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 to nie, to nie.
the entire process.
O teraz.
The
Pi, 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 ra, pi, ra,
director of the test It's have a few laps faster.
pi, ra.
You get thirty-three percent boost in post-production and thirty-four percent boost in post-production.
Siedem, siedem,
Benchmark is under the same three percent by
Wiecie po co?
We've got a much higher P C, so jumping
I'm I'm a something.
Again, like getting my multi-core tests, the
Lepiej.
I've also used the same R to a which is a light
Fisher.
So there is much less
O kurde, co tu się dzieje? Szybko. Teraz dodaję wideo, że to nie to. Teraz na spokojnie. O, dobra. Nie, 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 chodźcie! Chodź, no chodź. O, Boże. Dobra, gaś, gaś to. Zawsze to chciałem zrobić. Co? Ja dostałeś leciuteńka?
As expected,
Nie boli? Nie boli?
okay.
A coś jeszcze?
Even
Też widzę.
speed, and for all the other multi-core tests, the M nine Super much higher thirty-six ninety dollars is a thirty-three percent increase.
Co? Nie da się. I love you, can you feel me?
Those
Do widzenia, widzowie. Pod tym filmem ma być piętnaście subskrypcji ogólnie na naszym kanale. Kanału. Pa!
different machines with different polling stations.
Tak. Do widzenia, widzowie. Macie pokazanego moda. I no i tak. Do widzenia. Pa, pa!